Nowe sworznie obsadzone, stare do śmietnika. To są stare sworznie, stukające, ruszające się na prawo i na lewo. To jest nowy, sztywniutki, fajniutki. I z tej strony strasznie delikatne te sworznie. Nowe łożysko, stare rozleciało się przy wybijaniu. Zwrotnicę mam obsadzoną, więc jestem już prawie w domu. No dobra, sworznie mam powymieniane, teraz mi zostaje tylko zacisk, klocki, tarcze. Przede mną nowe hamulce, zacisk, piasta. Wszystko jest poskładane, teraz czas na zacisk. Wydałem 1100 zł, wydawało mi się, że wydam więcej, więc jestem miło rozczarowany, ale czasami tak jest. Raz jest w prawo, raz jest w lewo, więc zostaje mi tylko pozakładanie koła i sprawdzenie, jak ten quad jeździ. Sprawdzę go chociaż w garażu, do przodu, trochę do tyłu. Quad jest skręcony, teraz zobaczę, czy on chociaż jeździ. O, i takie są właśnie elektryki. Ja mu gaz, a on zgasł. Kiedy chcesz się przejechać, to zawsze bateria jest pusta. A od samego tak już było od dziecka. Jakbym nie próbował, efektu nie ma, więc trzeba podłączyć ładowarkę. Jak masz czas na latanie, okazuje się, że nie masz paluszków. Tak było zawsze na święta.